Love Island. Karolina Gilon zapytala Jaya o rzekoma dziewczyne, tak się tlumaczyl, wideo. Najnowszy sezon Love Island to prawdziwy emocjonalny rollercoaster. Z programem zegnaja się kolejni wyspiarze. Dochodza zupełnie nowe osoby, a widzowie co rusz prosza produkcję, by ta interweniowała w sprawy bojowo nastawionych uczestników. Od kilku dni fani emocjonuje się sprawa, która może doprowadzić uczestnika do dyskwalifikacji. Mowa tu oczywiście o Jakubie Jeju Wiśniewskim, który ponoć miał ukrywać fakt, że poza wyspa związany jest z niejaka Jessica. O tym informować miała sama Brytyjka, która wszczęła w sieci kampanię na rzecz własnej widoczności. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Okazuje się jednak, że sprawa jest bardziej skomplikowana, niż mogło się to wydawać. W związku z czym interweniować postanowiła Karolina Gilon. Prowadząca program zaprosiła jej na kilkuminutową rozmowę, która transmitowano na żywo na Instagramie. Nazwałbym to bardziej koleżeństwem, znajomością. To na pewno nie był związek ani relacja. Przecinek myślę, że jakoś od listopada spotykaliśmy się. Trwało to dość krótko. W grudniu w sumie jej powiedziałem, że chcę zgłosić się do programu. Także jakby zaznaczyłem, że nie mogę budować relacji, mówił. To była luźna relacja. Mamy dużo wspólnych znajomych, wspólne imprezki, jakaś domówka. Wiesz, tam delikatnie zaczęliśmy się bardziej poznawać, no ale w grudniu już mówiłem, że chcę jeszcze do Love Island i też nie mogę budować czegokolwiek, zaznaczyłem, że jak coś, to tylko na luzie, koleżeńsko. Znajomość i tyle, tłumaczył widzom i Karolinie. Co ciekawe, Gilon przyznała widzom, że produkcja zdążyła prześwietlić sama Jessicę, która, jak okazało się w rozmowie, zaledwie kilka tygodni przed wyjazdem Jaya wspominała mu o niecodziennym incydencie, jaki miał miejsce w brytyjskiej wersji show. Angielka opowiadała mu, że do programu zgłosił się mężczyzna, który podczas pobytu na wyspie okłamywał partnerkę, że jest na wyjeździe służbowym. Kobieta po odkryciu prawdy wybila się na zdradzie niewiernego, zgarniając za to niemałe profity. Karolina powiedziała na wizji również o tym, że w styczniu Jessica zgłaszała się na casting do programu. Lecz nie przyjęto jej, ponieważ nie mówi po polsku. Sam jej wydawał się być mocno przygnębiony cała sytuacja. A szczera rozmowę podsumował w kilku zdaniach. Po powrocie do domu nie chcę mieć kontaktu z nią na pewno. Jestem bardzo zawiedziony, skwitował.